A dzisiaj zagramy Serbią i spróbujemy przywrócić Carstwo Serbskie w Age of History trzy. Czekaj, właśnie, wybierzmy sobie swoich rywali. Mam tu Portugalię, Finlandię i Tanzanię na przykład, okej. Jesteśmy właśnie tutaj Serbią, jest tu nasza armia. Dobra, mamy tu obok Bośnię, co to wymaga w ogóle tego? Właśnie mam tutaj takie coś, to jest właśnie, to będzie od morza do morza, w sumie Serbia. Więc Serbia w końcu będzie miała morze. To jest tylko morze nie niespełnione w Serbii jakby. Ona nigdy chyba dostępu do morza nie miała. Właśnie. Czech w sumie też jakby, ale dobra, nieważne. Więc nie wiem, czy mi się chce czekać. Dobra, niech będzie. Nie ma problemu. Okej. Oni dalej nie mają sojuszu naprawdę. To oni już mają sojusz, dobra, z Macedonią, no dobra. Tutaj panowie już mają sojusz, więc mają przechlapane. Lepiej nie mieć sojuszu niż mieć ze mną. Właśnie. Dobra. Bo już tutaj zajmujemy, dobra, zaj- zajęte, okej. No gdzie mi ta mapa wyleciała, no? Kurde, na koniec Ar Ar Arktydy, no. A po co frontalnia i całe, nie? Nie całe. Mm, mówię, że nie. No, to trzeba... Trzeba tutaj lekko poinwestować w ekonomię. Już są te trzy punkty, są już trzy punkty, trzeba opłacało się poczekać. Panie Kosowo. Przepraszam cię, Albania, ale niestety jak, jak chcesz bronić swojego Kosowa, no to niestety musimy się bić. Właśnie. Dobra, i mamy całą już ten. Ale Serbia, Serbia wielka. Big Serbia, okej. Grecy też? Oczywiście, że Grecy też są, ja nie wiem. Nie? Ja nie wiem po prostu. A, Włochy też? Węgry znaczy? Włochy nie, no Węgry też nie. Chorwacja, co jest wyżej, Chorwacja czy Bośnia? Bośnia. Bo, Bośnia jest niżej właśnie w rankingu ma. Które miejsce? siedemdziesiąte trzecie, ja mam dwudzieste drugie. To, no to nie wiem, nie? Ja nie wiem, czy ty Bośnia chcesz działać w ogóle. A z kim ja się biję jeszcze? A oni nie mają sojuszu, ale biedna, biedna Bośnia. I, i nikt jej nie lubi. Ja nie wiem, nie. No nie, no naprawdę ich zabrać nie mogę całych. Really? A co potrzebuję? Tylko bez tego jednego terenu, tak. Co już się zrobiło? Tak, zrobiło się. Więc pyk, zabieramy całą. Oj, oj. Macie grubo. O, grubą armię macie, powiem. Włochy to ja nie chcę się bić. Co jeszcze wymaga? Serbia, Chorwacja, Grecja. Rumunia? Gdzie Rumunia? Tu, a. No to nie potrzebuję na razie. Grecja, to jest niżej. Oni. Oni? A, okej. To jednak ich chyba wybiorę, bo oni są niżej, nie? Kto ma więcej armii? No oni jakoś za dużo armii nie mają, tylko z kim oni sojusz mają. Oni mają... A, okej. <laughs> Więc jak muszę ich zaatakować, to muszę całych, okej. To nieważne. Ty co, czekaj, co?
Ty sojusz z Ukrainą, no to dobra. Z kim oni sojusz mają? Z Grecją, a, a Rumunia z kim ma? Z Austrią. No to kurde się złapałaś Rumunia, naprawdę. Szacun. Jakby. Rumunia już mnie nie lubi. Dzięki i dzięki Ukraina za trzydzieści golda. Naprawdę to dużo znaczy, naprawdę. Tak mi to pomogło, że nawet sobie jednej armii nie kupię, nie, naprawdę. Naprawdę, to tak dużo dało. Naprawdę. O, już mam całą? Ile potrzebuję tej Rumunii? No te, te, ten kawałek taki, nie? No właśnie, a ja mogę sobie coś zabrać jeszcze. Dobra. Bu- Bułgaria? A, Bułgaria, no faktycznie. Ja zapomniałem. Bułgaria, co ty robisz? No ja nie wiem, po co ty sobie te tereny od- odkupujesz, jakby... Zakopane już są, czekaj, bomby. Czemu Ukraina nie ma bomb? Bam, bam. Kurde. Nie ma bomb, bomb. Cała, nie, nie, nie cała. Dużo znaczy. sto osiemdziesiąt, dobra, no to zabieramy. Tak, mogę, tak, no i ta Grecja to jest tak rozwinięta, że ja nie wiem, tak, i to jeszcze umysłowo, do, do, dosłownie. Ja nie wiem. Ja nie mogę ich wszystkich zabrać, nie, ja nie wiem. Po prostu z nimi to się nie da, po prostu, no. Muszę tak rozwijać tereny, że mi brakuje rzeczy. A właśnie, mogę sobie coś tam? Jakieś militarne coś tam? Nie wiem. Co? Co? Nie wiem. Czy ludzi potrzeba do, do, do ekonomii? Mi się sojusz z Ukrainą skończył? Tak, nie. A do kiedy mam? Do siedemdziesiątego ósmego, no to za, za sześć lat się kończy, no to niedobrze. Nie, nie świetne wieści. Właśnie, wręcz przeciwnie. Mi się to nie podoba. Tyle zabrać mogę, czy ile? Nie tyle, to tego już nie, raczej nie potrzebuję. Choć mi się wydaje, że właśnie dotąd potrzebuję. No nie wiem, bez tego i tu mogę? Jeszcze nie mogę. Nie, dobra, ja potrzebuję chwilę jeszcze, chwilę jeszcze tutaj ekonomii poinwestować, jeszcze trochę w hazard musimy pójść. Bo to nie, nie może tak być, że ja nie mogę całej Grecji zabrać, no. Przecież to skandal jest normalnie, no. To? Ja bez tych wysp potrzebuję, ja nie potrzebuję tam w ogóle. Po co mi w ten dajecie? Bez tego? To mogę? Nie, nie, nie mogę jeszcze tutaj. Tak, powiecie, że wszystko, powiecie, że wszystko. Ja pierdzie, ja nie wytrzymam po prostu, nie. Się załamię te wyspy małe. A czego nie potrzebowałem? A, zobaczcie jak idealnie. Zabrałem wszystkie tereny Grecji prawie tutaj, tylko bez tych wysp. Niemcy z Luksemburgiem, ale, ale komplet się dobro, dobro naprawdę, nie? Luksemburg, który ma dosłownie dwa miasta, ma sojusz z Niemcami. Jest naprawdę fajnie. Jestem na drugim miejscu już, co jest? Im się kończy osiemdziesiątego pierwszego sojusz. A oni nie chcą żadnego sojuszu dalej. Ukraina, sojusz, musimy być. Sojusz. O, a, oni sami mi oferują, no dobra, to za zaoferujcie jeszcze raz. Please, sojusz. Dobra, mamy sojusz, okej. Dam radę z nimi, no. Tak mi się wydaje, tylko... Dobra, im się osiemdziesiątego pierwszego skończy, tak? Skończył im się?
No jakiś inny sojusz to znać. O, sojusz z San Marino. Włochy sojusz? O, sojusz z Włochami, co jest? I z kim miałem sojusz? Z Włochami. A, okej. Sojusz z Włochami, co jest? A, chcia, a już się ich bałem, żeby ich zaatakować, nie? No to mi się udało. No to masz przechlapane. Chorwacja. Twój stary sojusznik cię dojedzie, no co jest, nie? Ja nie wiem, co ja tutaj robię z tym życiem ich. Cała Chorwacja? Oczywiście, że nie cała, no dlaczego by miała być cała, no? To się tam za Turcją jakby, ale... Nie, nie widziałem jej nigdy jakby. Ja nie wiem, o czym wygadać. Cała, ca, cała Grecja, dobra. Jeszcze te tereny do zrobienia. Cała, cała, cała Chorwacja? Nie, jeszcze nie cała. Jeszcze nie cała, ja chcę, ja, chcę, ja jak, wo, jak wojnę z kimś robię, to ja zabieram im niepodległość jakby, więc... No, tutaj nie mogę tego zabrać, oni osiem trzy mają, a ja, a ja mam ile? osiem trzy. To czekajcie, jeszcze musimy ekonomię, bo tutaj widzę, że gra nie widzi, że ja mam osiem trzy, dwieście, pięć, no okej, no i mamy. Mamy Serbię, Bałkany całe. Mogę już stworzyć car carstwo, carstwo, nie cesarstwo. Carstwo serbskie, właśnie mamy tu carstw. To prawda, carstwo się nazywa, ale nie, nie carstwo. Gdzie wy idziecie? Ja idę, jak to jest horda normalnie. Tylko gdzie moja armia jest? Mam takie pytanko. Tutaj jest. No bo nie, nie widziałem, bo pomyliłem się z chlebem. Jakby. Pomyliłem się trochę. Słowacy? Słowacy to mi nic nie zrobi. Słowacy to tam za, za, za ostrym jest, więc... No. To nie, nie widzę problemu raczej. Jeszcze tą Rumunię byśmy dojechali. Rumunia nie ma akurat z nim sojuszu, więc... Tak będzie puściutko po prostu. dwa v jeden. Bardzo czysta gra. Prawie jak jeden v jeden, bo to, to, to dosłownie z, z Węgrami to ja nic nie robię. Z Włochami znaczy. To jest Włochy versus, versus Rumunia, bo ja nic nie robię. Dobra, jeszcze na Turcję bym sobie mógł wjechać. Dobra, Mołdawia, bo mi tutaj przeszkadza lekko. Jestem taki wielki już. Ebik. Właśnie, no i jeszcze takie Węgry mi tutaj tak wystają. Za bardzo wystają w tym kraju. Mi się to nie podoba. Ja tu musi być ładniej. Bo tu Węgry to tak się wywaliły się we mnie, no ja nie wiem. Ja, ja muszę ładną granicę mieć, jak nie będzie tak, że mi tu jakieś kurde Węgry wystają w kraju. To dobra, Budapeszt, Budapeszt nie mój? No to, no to nie powinno być problemu raczej. Odrobię sobie tylko tereny i już nie będzie niepodległości Węgier. Nie będzie Węgier. Ja nie, nie widziałem nigdy Węgier. Tyle mogę zabrać? No mi się to nie podoba, bo to będzie taki, taki kwadrat od linijki jak w, w Afryce. Musimy trochę poczekać jeszcze. Jeszcze może bym sobie taką Rosję zjadł, może by było jeszcze ładniej. Nie, no dobra, żartuję już. Jeszcze tylko ostatnie Węgry. Właśnie, no dobra, zabieramy całe Węgry jakby. Czechy nie mają sojusznika, więc... Ja Węgier nigdy nie widziałem jakby. No i teraz mamy piękny napis, Carstwo Serbskie. I możemy ten odcinek już kończyć. Gdzie jest moja stolica? W Belgradzie, okej. No i dobra, więc ten odcinek możemy kończyć. Piszcie więcej pomysłów na takie odcinki właśnie z Age of History trzy. I co to było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, udostępnieniu i na razie.